To już drugie wydawnictwo projektu Damiana Sikorskiego Będzie Głośno, który stworzył w Radiowej Czwórce. Audycję o tej samej nazwie zaczął prowadzić w dwa tysiące szesnastym roku. Celem projektu jest promowanie młodych i uzdolnionych artystów, a także ułatwienie im przebicia się na rodzimym rynku muzycznym. Muzycy, którzy zgłoszą się do projektu, mają możliwość wystąpienia w audycji na żywo, jak i w rozmowie z prowadzącym, tak i dając mini-koncert akustyczny. Co roku Radiowa Czwórka organizuje konkurs dla młodych muzyków z gotowym materiałem. Zwycięzcą konkursu w dwa tysiące osiemnastym roku została Marta Zalewska. Książeczka prezentowanego wydawnictwa zawiera informacje o samym projekcie, jak i o muzykach, których utwory znalazły się na składance. Audycji można posłuchać na żywo w każdy piątek po godzinie osiemnastej w Radiowej Czwórce. W opisie filmu znajdują się linki do naszych sociali, a także recenzji albumu, do której serdecznie zapraszamy.